Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością i tym razem zastanowimy się nad tym, co jest zresztą prawdą, że czasami nasze sądy i osądy o pewnych rzeczach, zjawiskach czy wydarzeniach z przeszłości muszą być trochę korygowane, trochę rewidowane, albo czasami nawet mocniej rewidowane, a czasami nawet starsze przekazy, w które wątpiliśmy, są przez nowe odkrycia i przemyślenia potwierdzane. Ale jednym z takich epok, które mnie bardzo drażnią mimo swoich osiągnięć, jest epoka oświecenia, albowiem wielu ludzi lubiło w tej epoce zaprzeczać dla zasady istnieniu dobrze znanych postaci historycznych typu Jezusa czy proroka Mahometa, czy na przykład zaprzeczaniu tego, że wojna trojańska miała miejsce. Co do Pana Jezusa, to należy powiedzieć tyle, że skoro mamy chrześcijaństwo, tyle jego wersji, to ten człowiek, facet musiał istnieć. Plus mamy pewne wzmianki o nim w źródłach pozachrześcijańskich, więc poganie też byli świadomi jego istnienia, jak na przykład Józef Flawiusz czy Tacyt i tak dalej. I samo zresztą powstanie chrześcijaństwa i się rozpowszechnienie jego jest dowodem, że twórca tej religii być musiał. To tak samo jak zjedliśmy potrawę w restauracji, ale nie widzieliśmy, że kucharz tą potrawę ugotował, nie? Bo nie musieliśmy widzieć kucharza, ale jest potrawa. Czyli Pan Jezus istniał. Oczywiście możemy się sprzeczać co do szczegółów jego życia w Ewangeliach, które są prawdziwe bardziej, które mniej, czego brakuje i dlaczego niektórych okresów jego życia brakuje, nie są opisane. Ale co do ogólnego przekazania wieści o jego życiu i to, że istniał, nie możemy mieć wątpliwości. To samo na podstawie Koranu, hadisów możemy powiedzieć o proroku Mahomecie, plus kolejnym dowodem na jego istnienie jest podział między szyitami a sunitami, który wynika z tego, że szyici, po arabsku Shi-Ali, czyli zwolennicy Alego, którzy stanęli po stronie jego kuzyna po śmierci proroka, bo byli zwolennikiem dziedzictwa władzy w ummie, czyli wspólnocie muzułmanów przez potomków proroka, a tak zwani sunici później poparli pana, który nazywał się Muawija, był synem jednego z pierwszych towarzyszy proroka, który de facto najpierw chciał proroka dmuchnąć, ale potem się z nim pogodził. No i los tak chciał, że szyici wygrali i są do dzisiaj odłamem dominującym. Sunici wygrali, są odłamem dominującym, a szyici są w zdecydowanej mniejszości. No między innymi w Iranie, w paru tam innych miejscach i są często nielubiani, ale oni właśnie, szyici, postulowali, że dziedzictwo musi być w linii proroka i dla nich bardzo ważny obok proroka jest właśnie ten nieszczęsny Ali, jego bliski kuzyn młodszy, o pokolenie młodszy. A sunici stanęli, co są teraz w większości, za Muawiją. No i to jest dowód, że Muhammad istniał.
W przypadku, kolejny zresztą, w przypadku, co do szczegółów biografii, to możemy się kłócić oczywiście i sprzeczać powinniśmy. I szukać nowych źródeł i informacji. Co do wojny trojańskiej, to wiemy, że Schliemann znalazł Troję na wzgórzu Hirsalik. Możemy się kłócić troszkę co do dokładniejszego datowania, czy rozmiarów tej wojny, jej przebiegu, kto był sojusznikiem Greków, kto był, czyli Achajów, kto był sojusznikiem Trojan, czy oni byli lennikami hetyckimi w tej czy w innej formie, ale nie możemy mieć wątpliwości do tego, że wojna trojańska istniała, gdyż to udowodniono. Dlatego trzeba iść do badań, do źródeł, myśleć, szukać kolejnych informacji i myśleć nad dobrą interpretacją tego, co nam mówią źródła, by zmusić źródła do mówienia. Jak to ojciec współczesnej historiografii to Leopold von Ranke mówił, wtedy dojdziemy lub zbliżymy się do prawdy. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.